Chyba zdążyliście się już przyzwyczaić do naszych redakcyjnych filmowych topek. W poprzednich polecaliśmy Wam filmy polskie i zagraniczne, starsze i nowsze, a także seriale. Tym razem postanowiliśmy wziąć na warsztat filmy animowane i powiem Wam, że naprawdę trudno było ograniczyć się tylko do 10 przykładów. Udało nam się jednak temu jakże trudnemu zadaniu podołać, o czym będziecie mogli przekonać się zaraz po intrze. Zapraszam do oglądania.
Niewielu jest superbohaterów tak bardzo oklepanych w tej głównonurtowej popkulturze jak Spider-Man. Mówię tu oczywiście głównie o kinematografii, ale tak, trudno tutaj powiedzieć cokolwiek nowego. Niewielu chyba jest twórców, którzy chcieliby, mieliby na tyle odwagi i możliwości finansowych, żeby opowiedzieć w tych realiach cokolwiek oryginalnego. Pierwsza część historii Milesa Moralesa, druga nadal kurczę blade przede mną, poszła w bardzo fajną stronę pod względem przede wszystkim formy. Płynność animacji, czy raczej brak tej płynności, czyli coś, co w grze wideo na przykład doprowadziłoby do szewskiej pasji, tutaj zaskakująco prędko przestaje zwracać na siebie uwagę, przynajmniej przestaje przeszkadzać. Pozwala to jednocześnie na większe wybrzmienie każdego kadru, na takie, przepraszam za potworka językowego, ukomiksowienie całości, bo każdy kadr wygląda tu rzeczywiście jak obrazek żywcem wzięty z komiksu, któremu możemy się o ten ułamek sekundy dłużej przypatrzeć, a jednocześnie całość jest tak cholernie dynamiczna, że przyznam szczerze, takiemu staruchowi jak ja czasami trudno jest za tym nadążyć. Mówię tu o kwestii wizualnej, ale i historia naprawdę się tu broni. Nastolatek zmagający się z ogromem oczekiwań i z odpowiedzialnością, której nie podołałby pewnie nie jeden dorosły. Trudno o bardziej uniwersalny trop narracyjny, nawet jeśli w tym przypadku buja się on po Nowym Jorku z kapturem na głowie.
Jest sporo animacji, które naprawdę doceniam, ale głównie są to bajki z dzieciństwa i jedną z takich bajek, która absolutnie zapadła mi w pamięć i trzymam ją mocno w moim sercu, jest Madagaskar. I to nie do końca nawet przez to, jaki był pierwszy Madagaskar, chociaż bardzo go lubiłem, co za pingwiny z Madagaskaru, które później się pojawiły i były jedną z moich ulubionych serii, którą czasami sobie gdzieś tam oglądałem i po prostu lubię postaci pingwinów z Madagaskaru, szczególnie to, że na całym świecie nagle nazwisko Kowalski zaczęło się kojarzyć z czymś innym niż z żartami o Polakach, ale też z pingwinem, który jest absolutnie wspaniały, tak samo jak Szeregowy czy Rico. No po prostu wszyscy są wspaniali, ale też oczywiście inne postaci w Madagaskarze są naprawdę dobrze napisane. Jest to bajka, którą może oglądać każdy, ma bardzo niski próg wejścia, można powiedzieć, i no cóż, uwielbiam ją całym sercem. Jest naprawdę przyjemna, bardzo dobrze ją się ogląda, niezależnie od nastroju. I tak samo jest ze wszystkimi rzeczami z uniwersum Madagaskaru. Można je puścić absolutnie każdemu w dowolnym miejscu i każdy będzie zadowolony. To jest chyba coś, co wszyscy powinni w życiu obejrzeć, oczywiście poza Shrekiem, którego mi zabrał Oscar. Shrek to jest absolutne arcydzieło.
Całkowicie zgadzam się z przedmówcą, Shrek to arcydzieło i takie zestawienie po prostu nie mogłoby się obyć bez tego filmu. I chyba nie będzie to nic kontrowersyjnego, jeśli powiem, że całościowo to zwyczajnie najlepsza animacja w historii, z doskonale napisanymi postaciami, humorem, który znakomicie się zestarzał, idealnie dobraną muzyką i wciąż aktualnym morałem. To wspaniały film uczący o tym, że warto pozostać sobą, niezależnie od okoliczności, że nie można oceniać nikogo po pozorach i że ludzie, podobnie jak ogry i cebula, mają warstwy. Jestem jedną z prawdopodobnie wielu osób, które mają z Zielonym Ogrem i jego towarzyszami bardzo pozytywne wspomnienia. Przez lata był to mój ulubiony film, a kaseta VHS, z której go odtwarzałem, w pewnym momencie zwyczajnie odmówiła współpracy, bo była aż tak zużyta. Z drugą częścią było zresztą podobnie. To był doskonały sequel rozwijający moje ukochane postaci i wprowadzający kilka nowych, ze znakomitym villainem na czele. Pod niektórymi względami nawet lepszy od części pierwszej, ale jednak mój sentyment do pierwszego filmu przeważa delikatnie na jego stronę. Ale już nawet abstrahując od moich prywatnych gustów, Shrek po prostu był fenomenem, który na zawsze zapisał się w historii kina. Dzisiaj już mało kto pamięta, że to był pierwszy film, który zdobył Oscara w dziedzinie animacji. Dziś wizualnie może nie robi już aż takiego wrażenia, ale wówczas była to też rewolucja technologiczna. Zresztą nie tylko technologiczna, bo również kulturowa. Shrek wywracał do góry nogami wszystkie stereotypy, do których zdążyły przyzwyczaić nas animacje Disneya i robił to w sposób inteligentny, a zarazem zabawny. A jeśli dodamy do tego znakomicie przygotowany polski dubbing i wybitne role głosowe Zamachowskiego, Stuhra i innych, to mamy do czynienia z filmem jedynym w swoim rodzaju. Dzięki Shrekowi Disneyowi wyrósł poważny konkurent, Studio Dreamworks, które później dostarczyło nam inne wspaniałe serie, takie jak choćby wspomniany przez Rusnara Madagaskar. Jeśli ktoś Shreka jeszcze nie widział, nie wierzę, że istnieje taka osoba, ale jeśli tak, to warto go nadrobić. Tak samo jak pozostałe części, bo niedawno poznaliśmy planowaną datę premiery piątej odsłony serii, także jeśli ktoś chce wskoczyć w ten hype train, to ma czas do 1 lipca 2026 roku. I jeśli ten film będzie trzymał podobny poziom co ostatni Kot w butach, to możemy dostać naprawdę solidną produkcję.
Nostalgia. To coś, czym kierowałem się, wybierając właśnie tę animację. Bo gdybym dziś miał wybrać, czy postawiłbym na piedestale Spidermana, Arcane albo nie wiem, może coś z Miyazakiego, to pewnie miałbym dość poważny dylemat. Ale obudziły się moje emocje i padło na Toy Story. Nie pamiętam, ile miałem lat, ale wspomnienie posiadania oryginalnego wydania na kasecie VHS to coś, co doskonale pamiętam z dziecięcych lat. Czy ta kaseta pojawiła się w domu z jakiejś wypożyczalni i nigdy nie została oddana? Czy dostałem ją po prostu z okazji świąt? Nie wiem. Jest to w sumie nieważne. Genialna jest to animacja. Wtedy doprowadzić mogła nawet do zniszczenia jakiegoś odtwarzacza kaset przez ciągłe przewijanie taśmy. Kolorowy świat, świetna historia, wspaniali bohaterowie, genialny humor i świetna ścieżka dźwiękowa. Z Ty druha we mnie masz na czele. No i coś, co wykraczało poza filmowe ramy. Chęć posiadania zabawek związanych z tym filmem. Właśnie to wtedy zdecydowało o tej ocenie. A dziś nie miałbym serca jej zmienić.
Animacja, która najbardziej zapadła mi w pamięć i którą w sumie dobrze wspominam aż do dziś, to Atlantyda – Zaginiony ląd. Jest to film Disneya z 2001 roku, opowiadający historię Milo, który wyrusza na poszukiwania tytułowej Atlantydy. Mamy tutaj fantastyczną historię polegającą na przygodzie i odkrywaniu nieznanego. Mamy barwne postacie, mamy humor, no i oczywiście mamy wspaniałą, przepiękną jak dla mnie animację. I co ciekawe, jest to film, który bardzo dobrze wspominam i pamiętam właśnie, że za dzieciaka, będąc na świetlicy w podstawówce, często go oglądałem, ale potem jakoś w dorosłym życiu nie mogłem się za to zabrać. To się oczywiście w końcu zmieniło. Jeśli dobrze pamiętam, to chyba nawet w tym roku z dziewczyną urządziliśmy sobie seans. No i okazało się, że Atlantyda w ogóle się nie zestarzała. Wciąż podoba mi się jej humor, wciąż podobają mi się postacie, historia, sama animacja. No tak naprawdę wszystko mi się w tym filmie cały czas podoba. No i z tego co wiem, to powstała też kiedyś druga część, ale jej nigdy nie obejrzałem. No i właśnie jak obejrzałem w końcu w dorosłym życiu tą pierwszą część ponownie, no to zainteresowałem się tą drugą częścią, ale okazało się, że ona ma strasznie słabe opinie, więc żeby nie psuć sobie tego nostalgicznego vibe'u, no to uznałem, że drugą część kompletnie oleję i chyba jej nigdy nie obejrzę po prostu.
Ja ogólnie bardzo lubię filmy animowane, bardzo lubię bajki Disneya, Pixara i tak dalej. I trochę się nad tym zastanawiałam i chyba taką moją ulubioną bajką jest Herkules. Uważam, że jest to bajka dla wszystkich, bo często o tych bajkach Disneya mówi się, że są to tylko bajki o jakichś księżniczkach dla dziewczyn, a tymczasem w Herkulesie uważam, że dostajemy bardzo ciekawą, uniwersalną historię. Herkules chciał zostać herosem, ponieważ jego rodzice stracili go, gdy był mały, bo właśnie jego chciał pozbyć się Hades. Ten jednak przeżył i całe swoje życie czuł się outsiderem, czuł się niechciany, nieakceptowany przez swoją grupę rówieśniczą. I w końcu, jak już dorósł, postanowił wyruszyć w podróż, aby odnaleźć samego siebie. No i znalazł sobie trenera, tak ciężko pracował na to, żeby tym herosem zostać, ale nic to nie dawało. Później Herkules poznaje Meg i ona zdecydowanie nie należy do kanonu standardowych księżniczek Disneya. Jest to taka, wiecie, silna, niezależna kobieta, do tego piękna, od razu wpada w oko Herkulesowi, a ten się w niej zakochuje. I wszystko jest ładnie i pięknie, dopóki nie przychodzi znajomy nam z tego typu bajek plot twist. A mianowicie okazuje się, że Herkules podsłuchał rozmowę Meg z Hadesem, królem piekieł. No i ten nasz Herkules wpada w rozpacz, czuje się oszukany, nie chce z nią rozmawiać. A okazuje się, że to wszystko był jeden wielki podstęp. No i warto tutaj też wspomnieć właśnie o Hadesie. To, jakie twórcy stworzyli mu teksty, do tego naprawdę bardzo dobry dubbing. Wspaniale buduje to jego postać, całą tą otoczkę wokół niego, jego złość. No i bardzo podobał mi się morał w tej bajce. Wydaje mi się, że on jest taki bardzo życiowy i aktualny, że tak naprawdę bohaterem może być każdy z nas codziennie, robiąc coś dla innych osób. Pewnie nieraz nawet nie zdajemy sobie sprawy, że dla kogoś zostaliśmy właśnie bohaterami. Także Herkules zdecydowanie znajduje się w mojej topce bajek w ogóle, a jeżeli chodzi o Disneya, jest chyba ulubioną.
Niewiele jest filmów, w których mogę tak bardzo utożsamić się z głównym bohaterem jak Ratatuj. Tak jak Remi lubię jeść, podobnie jak on lubię jeść dobre i ciekawe rzeczy, zawsze zamiast jak człowiek nagotować sobie parówek albo zamówić najtańszą, ale za to największą pizzę w okolicy, kombinowałem z jakimiś dziwactwami, a do tego uwielbiam gotować i o dziwo nawet nieźle mi to wychodzi. Mimo że, tak jak w przypadku Remiego, kompletnie nikt się tego po mnie nie spodziewał. Ratatuj po raz pierwszy obejrzałem w momencie polskiej premiery i od tego czasu widziałem go pewnie z 10 razy. Mało który film potrafi mnie tak wyciszyć, wyluzować i wprowadzić w pozytywny nastrój. Do tego nie jest to po prostu sympatyczna bajka o gotującym szczurze, ale jak to zwykle bywa u Pixara, film z wartościowym przesłaniem. Że nie musimy godzić się na wszystko, co wymusza na nas otoczenie, że nie musimy akceptować sposobu życia, który zostaje nam narzucony i że naprawdę warto wziąć sprawy we własne ręce, podjąć ryzyko i sięgnąć po marzenia. Będzie trudno, może się to wiązać z wieloma przykrościami, jednak uporem i wiarą w siebie można osiągnąć wszystko. Oczywiście o ile jest to poparte odpowiednimi umiejętnościami, które Remi posiadał. W przypadku Ratatuj wszystko kręci się wokół gotowania i branży gastronomicznej, ale spokojnie można to przełożyć na inne dziedziny życia. No i bardzo doceniam morał, który mówi, że najlepsze jedzenie wcale nie musi być najdroższe. I że dużo więcej radości może dostarczyć proste, ale dobrze przyrządzone ratatouille niż droga, skomplikowana potrawa składająca się z egzotycznych, wymyślnych składników.
Jedną z animacji, która w ostatnich latach zrobiła na mnie zdecydowanie największe wrażenie, był niepozorny irlandzki film opowiadający o losach afgańskiej dziewczynki, czyli Breadwinner, albo Żywiciel, bo taki właśnie tytuł dostała ta produkcja w naszym kraju. Akcja tego filmu osadzona jest w Afganistanie, a jego główną bohaterką jest 11-letnia Parwana. Po tym jak jej ojciec zostaje niesłusznie aresztowany, rodzina Parwany ledwo wiąże koniec z końcem. Dlatego też dziewczynka postanawia obciąć włosy i udawać chłopca, aby móc legalnie podjąć jakąś pracę, która pozwoliłaby jej wesprzeć osamotnioną matkę. Pamiętam, że obejrzałem ten film w zasadzie tylko i wyłącznie dlatego, że był nominowany do Oscara w tym samym roku co Twój Vincent. Byłem po prostu ciekawy, z jaką konkurencją mierzył się będzie nasz polski film i kiedy zobaczyłem Żywiciela, zrozumiałem, że Vincent jest na przegranej pozycji. Choć akurat wtedy, w 2018 roku wygrało Coco, również znakomity film, choć nie ustawiłbym go w jednym szeregu z Breadwinnerem, który najzwyczajniej w świecie zmiótł mnie z planszy. Żywiciel wziął mnie trochę z zaskoczenia. Miałem wcześniej już do czynienia z animacjami osadzonymi na Bliskim Wschodzie, czy to w przypadku Persepolis, czy Walca z Bashirem. I bardzo je sobie cenię, ale żadna z nich nie oddziaływała na moje emocje tak bardzo jak ta produkcja. Wydaje mi się, że dużą siłą tego filmu jest to, że nie próbuje on być na siłę manifestem politycznym. Opowiada kameralną, ale bardzo uniwersalną historię, z którą łatwo się utożsamiać, nawet mimo różnic kulturowych. Pokazuje codzienność i trudności związane z byciem kobietą w Afganistanie i z jednej strony Parwana zmuszona jest do tego, by wcześniej dorosnąć, a z drugiej cały czas mamy do czynienia z perspektywą dziecka, które trochę żyje w świecie fantazji. I ten kontrast między dziecięcą wyobraźnią a realiami państwa rządzonego przez talibów to był dla mnie emocjonalny knockout, z którego trudno było mi się pozbierać, dlatego naprawdę zachęcam każdego, aby dał temu filmowi szansę. Jestem świadomy, że w tym przypadku próg wejścia jest może trochę wyższy niż w przypadku innych produkcji z tej listy, ale naprawdę warto go obejrzeć.
Kolejną bajką, która była prawdopodobnie jedną z pierwszych bajek, które pamiętam w ogóle, to znaczy jak sięgam daleko pamięcią, to jest jedna z najstarszych bajek, jakie znajduję w mojej pamięci i to jest Król Lew oczywiście. To jest film, który zapisał się bardzo mocno w historii kinematografii. Moja żona do dziś śpiewa mi piosenki z tego filmu i zresztą z kolejnych części. No jest to film, który absolutnie zapada w pamięć, nie bez powodu później pojawił się remake, chociaż szczerze mówiąc o wiele bardziej wolę oryginał animowany, w którym naprawdę świetną rolę odegrał też dubbing i o wiele lepiej oczywiście mi jako dziecku oglądało się to z dubbingiem niż z napisami, chociaż szczerze mówiąc bajki Disneya naprawdę sporo mnie nauczyły angielskiego w tamtych latach, ale to nie o tym dzisiaj. Król Lew porusza naprawdę ciężkie wątki momentami i one są w sumie dość ważne dla dzieci. Pokazane są właśnie w taki sposób, żeby też dzieci je zrozumiały. Jest wątek zdrady, jest wątek śmierci i przeżywania żałoby, który naprawdę mocno zapada w pamięć i dzieci uczą się rozumienia tego wszystkiego, co się dzieje w naszym prawdziwym świecie za pomocą zwierzątek, więc jest to naprawdę świetnie pokazane. No i oczywiście Macedonia! Tak, no Król Lew to jest absolutne arcydzieło i myślę, że no nie trzeba tu więcej dodawać. To jest naprawdę wspaniały film, 10 na 10 i tyle.
O 90% siły, z jaką Odlot za każdym obejrzanym razem mnie masakruje emocjonalnie, stanowi oczywiście pierwsza sekwencja animacji. Nie zrozumcie mnie źle. Dalszy ciąg, tak naprawdę właściwa historia Odlotu jest okej, ma swoje ważne przesłanie i przeuroczego gadającego pieska, natomiast pierwsza sekwencja zwyczajnie niszczy. Masakruje, równa z ziemią, demoluje, zostawia wielki krater, zakopuje żywcem. Nie mam więcej przykładów. Pixar uderzał prosto w serce i chyba nikt nie spodziewał się takiego obrotu spraw w pozornie bardzo kolorowej i pogodnej animacji. Bo mimo że to pod kątem wizualnym bardzo pixarowo wszystko wygląda, te zanimowane postaci kryją w sobie taki emocjonalny bagaż, że na lotnisku kwota za nadbagaż przyprawiłaby nawet miliardera o ból głowy. Dajcie spokój. Kto to widział, żeby w bajce poruszać temat śmierci, bezpłodności, choroby, bezradności, żałoby po śmierci bliskiej osoby, zgorzknienia, samotności. Idźcie, idźcie i nie wracajcie. 10 na 10 i nie zapraszam do dyskusji, bo najzwyczajniej w świecie nie ma o czym.
I to by było na tyle w dzisiejszym materiale. Znalazło się tutaj kilka pozycji, które zwyczajnie musiało się tu pojawić i kilka zapomnianych klasyków. Podejrzewam, że na spokojnie moglibyśmy zapełnić co najmniej jeszcze jedną taką listę, bo do wielu z tych filmów mamy najzwyczajniej w świecie sentyment. Dlatego też nie zdziwię się, jeśli uznacie, że czegoś w tym zestawieniu brakuje. Zachęcam Was zatem do zostawienia swoich propozycji w komentarzach. Odmykam dyskusję i do usłyszenia.